Polska, uniezależniając się od Rosji jako dostawcy surowców energetycznych, uzależniła się od Bałtyku. I to jest pewien fakt, który przez ostatnie lata był realizowany. Było coraz, coraz większy nacisk w różnych sferach gospodarczych, energetycznych kładziemy na dywersyfikację źródeł dostaw tych surowców. Najbardziej optymalnym kierunkiem dywersyfikacji jest właśnie Morze Bałtyckie. I to widzimy poprzez na przykład naftoport w Gdańsku, który dzisiaj odpowiada za sto procent dostaw ropy naftowej do Polski. Widzimy to również poprzez terminal L N G w Świnoujściu, który dziś odpowiada za około trzydzieści procent polskiego zapotrzebowania na gaz. Mamy gazociąg Baltic Pipe, który po dnie Morza Bałtyckiego dostarcza gaz z Norwegii do Polski. I to jest kolejne, kolejne około czterdzieści procent polskiego zapotrzebowania na gaz. W planach mamy budowę również drugiego terminala L N G pływającego w Zatoce Gdańskiej. W planach mamy również budowę morskich farm wiatrowych. Mamy również kabel podmorski pomiędzy Polską a Szwecją, który dostarcza prąd czy, czy pozwala na wymianę energii elektrycznej pomiędzy naszymi państwami. Także jakby po, po skali projektów i skali zaangażowania polskiego widzimy, jak ważne jest Morze Bałtyckie dla polskiej energetyki, chociaż nie tylko, bo pamiętajmy, że Bałtyk to również polskie okno na świat dla eksportu i importu towarów poprzez porty. Trzy spośród dziesięciu, spośród dziesięciu port, pol, polskich portów znajduje się w topie bałtyckim, czyli Gdańsk na drugim miejscu, jeżeli chodzi o wielkość przeładunku w porcie, Szczecin, Świnoujście na piątym miejscu, no i Gdynia na dziewiątym miejscu spośród bałtyckich portów. To pokazuje, że Morze Bałtyckie jest bardzo istotnym akwenem dla polskiej gospodarki, nie tylko energetycznie. No niestety, poza tym za-, uzależnieniem się od Bałtyku w wymiarze energetyczno-gospodarczym, niestety nie dokonano czy nie zabezpieczono um, ochrony polskich interesów energetycznych i gospodarczych na tym morzu. Przez lata marynarka wojenna była na ostatnim miejscu, jeżeli chodzi o kwestię modernizacji sprzętowej. Nie zakupowano żadnych nowych okrętów. Ostatnie okręty, które weszły w, w, w skład marynarki wojennej, okręty bojowe, to okręty, dwie fregaty eksamerykańskie, które już wtedy miały trzydzieści lat i to jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i dwa tysiące dwudziesty drugi. Jeszcze gorzej sytuacja wygląda w, w, w przypadku sił pod, pod okrętów pod, podwodnych, bo tutaj w lat, na początku lat dwutysięcznych weszły do uzbrojenia polskiej marynarki wojennej pięć okrętów eks-norweskich, które już wtedy miały trzydzieści lat. I dzisiaj właściwie dywizjon okrętów podwodnych nie funkcjonuje, dlatego że te okręty zostały już wycofane ze służby. Pozostał jeden okręt podwodny, który jest rodowodem z czasów Związku Sowieckiego, który ciągle właściwie jest w remontach. Także patrząc z perspektywy potencjału bojowego marynarki wojennej, to on na dzień dzisiejszy jest zerowy. To znaczy polska marynarka wojenna nie jest w stanie realizować zadań, które są postawione przed nią z dwóch względów. Po pierwsze, nie ma odpowiedniej ilości okrętów, czyli te dwie fregaty, o których wcześniej wspomniałem, nie są w stanie zabezpieczyć wszystkich obszarów funkcjonowania gospodarki polskiej na Bałtyku. No i z, z, z powodów technologicznych. Te okręty po prostu są przestarzałe, nie ma do nich środków bojowych, czyli po prostu nie ma, mówiąc wprost, rakiet do systemów rakietowych, które na tych okrętach są zainstalowane, bo te rakiety z, z momentem dostarczenia już dawno utraciły resursy i po prostu musiały zostać zdjęte ze względu na to, że bezpieczny, ze względu na bezpieczną eksploatację. No, dzisiaj pozostaje nam czekać na to, aż oddamy do użytku planowane fregaty typu Miecznik, które mają, która pierwsza ma być oddana do użytku pod koniec lat dwudziestych, czyli za mniej więcej osiem lat. No, patrząc z perspektywy politycznej i bezpieczeństwa naszego regionu, to nie wiadomo, czy ten okres modernizacji marynarki wojennej, który w odróżnieniu od innych sił, rodzajów sił zbrojnych, w które po wojnie były przyspieszane, to w przypadku marynarki wojennej nie zrobiono dotychczas nic, co skokowo i w krótkim czasie polepszyłoby sytuację bezpieczeństwa w polskich obszarach morskich na Bałtyku.